Kalejdoskop Radia Gdańsk. Audycja o sprawach międzynarodowych.
Tomasz Klinger, dzień dobry. Dzisiaj w programie zajmiemy się światową turystyką, która pogrążona jest w recesji. Każdego dnia branża notuje milionowe straty, a to związane jest ze zwolnieniami pracowników. Australijski dziennik Sydney Morning Herald zauważa, że drugie co do wielkości linie lotnicze w kraju zapowiedziały już zwolnienia kilku tysięcy osób. To prawie osiemdziesiąt procent dotychczasowej załogi. W sumie zatrudnienie może stracić w branży turystycznej dwa miliony Australijczyków. Tymczasem New York Times podkreśla, że liczba zwolnień na całym świecie w sektorze turystycznym każdego dnia może wynieść około miliona. Amerykańska stacja C N B C wylicza, że w dobie koronawirusa branża straci za oceanem około dwudziestu czterech miliardów dolarów. Tourism Economist szacuje z kolei, że zagraniczni goście każdego roku korzystający z podróży po Stanach Zjednoczonych wydawali aż dwieście pięćdziesiąt sześć miliardów dolarów. Tak dramatycznej sytuacji w U S A na płaszczyźnie usług turystycznych nie było od ponad czterdziestu lat.
Kalejdoskop Radia Gdańsk.
W Europie sytuacja najgorzej wygląda w Hiszpanii i Włoszech, bo właśnie tam skala zakażeń jest najwyższa. Rynek usług turystycznych generował do tej pory około dwanaście procent P K B. W Hiszpanii większość pracowników hoteli i restauracji otrzymało już tymczasowe zwolnienia. Wszyscy przejdą na zasiłki oferowane przez rząd. We włoskim sektorze turystycznym pracuje przeszło cztery miliony osób. Wartość całej branży szacuje się w tym kraju na dwieście miliardów euro. A w obecnej sytuacji władze państwa obawiają się niekontrolowanego przejmowania wspomnianego rynku przez grupy mafijne lub zagranicznych inwestorów. Za chwilę przeniesiemy się do słonecznej Italii, by pomówić o obecnej sytuacji, a także o potencjale usług turystycznych oraz o kulturowym i krajobrazowym znaczeniu Włoch na mapie Europy.
To jest audycja Kalejdoskop Radia Gdańsk. Zaprasza Tomasz Klinger.
Moim i Państwa gościem jest Aleksandra Seghi, autorka książek o Toskanii i Włoszech, a także redaktorka portalu Polacy we Włoszech kropka p l. Proszę scharakteryzować nam region, w którym mieszka Pani od bardzo wielu lat.
Przede wszystkim ekonomia właśnie w Toskanii opiera się na rolnictwie, przemyśle i właśnie turystyce. W turystyce toskańskiej rocznie mniej więcej odnotowuje się prawie pięćdziesiąt milionów em, obecności turystów. Region toskański jest niesamowity, gdyż mamy po jednej stronie morze, mamy góry, mamy jeziora, mamy rzeki, mamy groty, mamy kamieniołomy marmuru w Carrarze, <laughs> skąd, prawda, marmur brali słynni Michał Anioł Brunelleschi czy Bernini. Także turystyka tutaj jest bardzo, bardzo ważnym elementem. W Toskanii znajdują się ważne porty. Jest Grosseto, jest Piombino, <clears throat> gdzie z kolei wypływają ogromne statki turystyczne czy promy na Sycylię czy na Sardynię. Także no jest to naprawdę bardzo, bardzo ważny region turystyczny.
Czy sytuacja związana z pandemią, ten swoisty paraliż może doprowadzić do załamania rynku? Jak wygląda teraz sytuacja w turystyce?
To znaczy ja myślę, że o totalnym załamaniu się rynku nie można mówić, ponieważ jednak tu Toskania jest takim punktem docelowym bardzo ważnym we Włoszech. Natomiast już w marcu zauważono anulowanie rezerwacji. Mówi się o sześćdziesiąt, sześćdziesięciu procentach anulowanych rezerwacji we Florencji, natomiast w Toskanii nawet te anulowania dochodzą do dziewięćdziesięciu procent. My możemy powiedzieć ogólnie, że we Włoszech turystyka budzi się na pełnych obrotach właśnie początkiem świąt wielkanocnych, więc to jest ten moment najważniejszy, kiedy właśnie wszystko startuje. W obecnej chwili tak naprawdę no to wszystko, wszystko jest zamknięte, bo jak wiemy, we Włoszech otwarte są tylko sklepy spożywcze, apteki i, i kioski ruchu, hotele, restauracje, bary, wszystko to jest zamknięte. Jest to niejako katastrofa. Właściciele plaży, bo niedługo zaczyna się ten sezon plażowy. Plaże mm, wszystkie wzdłuż wybrzeża są płatne, więc gdyby nie było pandemii, no to te plaże już są czyste, już są przygotowane jakby do sezonu, natomiast wszystko stoi, nic się nie dzieje absolutnie i jest to dramat dla tych osób, które, które właśnie żyją z turystyki.
Czy Włosi, którzy na co dzień są weseli, często żyją beztrosko, widzą tę recesję i obawiają się przyszłości?
Tak, a, a, absolutnie widzą zagrożenie gospodarcze, ponieważ y, praktycznie wszyscy siedzą w domach. Y, fabryki, które mogły um, zamknąć się, zamknęły. Y, ludzie, którzy mogli y, iść y, i pracować w domach y, w systemie smart working, y, no to, no to pracują w domach zdalnie, ale wielu, wiele ludzi straciło pracę, wiele ludzi um, jest na zasiłkach, także to jest naprawdę, y, powiedziałabym, dramat w kraju. To na pewno nie, nie stwarza jakby dobrych humorów.
Pani Aleksandro, czy możemy spodziewać się na przykład, że Włochy poprzez pandemię mogą stracić na swojej atrakcyjności?
Nie, absolutnie nie, ponieważ wiemy, że Włochy są niesamowitym krajem. Tutaj znajduje się pięćdziesiąt procent światowego dziedzictwa kulturowego zapisanego do UNESCO, więc ym, nigdy nie straci na atrakcyjności ten kraj. Po prostu potrzeba będzie czasu ym, do tego, żeby, żeby powolutku wszystko wróciło do normy. Oczywiście tak jak się mówi teraz, że Nawet jak już wyjdziemy z tej całej pandemii, to jeszcze przez jakiś czas będziemy musieli nosić maseczki, będziemy musieli, prawda, utrzymywać ten dystans pomiędzy jedną a drugą osobą. Potrzeba będzie czasu, a, a Włochy <laughs> nie stracą na, na, swojej, na swoim uroku i, i na swoim pięknie.
Kalejdoskop Radia Gdańsk. Audycja o sprawach międzynarodowych.
Przenosimy się teraz do Rzymu, gdzie działają tysiące hoteli. Właścicielką jednego z nich jest Barbara Pawlukiewicz Carusotti. Dzień dobry.
Witam bardzo serdecznie.
Czy w tej chwili wiadomo już, kiedy będziecie mogli rozpocząć swoją działalność? Czy wciąż jest to jedna wielka niewiadoma?
Sytuacja będzie bardzo ciężka w tym roku. Nikt nie wie, jak to się zakończy i do kiedy to będzie trwało, tak? Nikt nie potrafi się zdefiniować, do kiedy będzie ta właśnie sytuacja z kwarantanną. Tak samo nie wiemy, jaki będzie etap wdrażania i kiedy stopniowy, żeby powrócić do normalności. Ta normalność na pewno już będzie inna niż ta poprzednia. Bo na pewno będą inne zasady, nie wiem, regulaminy dotyczące do poruszania się, do, do przyjmowania gości w restauracjach. Na pewno to wszystko będzie zmienione właśnie. Musimy się spodziewać, że będą zmiany. Chociażby do transportu na przykład samolotem, tak, linii lotniczych. Na pewno będą zmiany, tym bardziej, że ten koronawirus na pewno się nie uda zlikwidować, żeby wyeliminować. On będzie krążył, mimo że, że zmniejszą się ilości z czasem. Jesteśmy tego świadomi, tylko że musi być po prostu pod kontrolą, tak. No na pewno musimy się przygotować, że będą zmiany.
Czy jako właściciele hoteli i restauracji możecie spodziewać się jakichś nowych przepisów, które będą miały poprawiać bezpieczeństwo gości?
Na północy pod Mediolanem, w momencie, kiedy wprowadzili kwarantannę właśnie w Lombardii, wprowadzili na przykład nową regułę, że pomiędzy klientem wychodzącym ze struktury, z pokoju, a klientem przyjeżdżającym musiały upłynąć trzy dni. Przez trzy dni pokój nie mógł być wynajęty. I właśnie to też da do myślenia, że co może właśnie to, właśnie to spowodować w przyszłości, tak? Tego typu limit.
Czy dostajecie jakieś informacje, jak przygotować się na najbliższe miesiące?
Do lipca wszyscy nie przyjmują zobowiązań, nie wiedzą po prostu, jak to będzie długo wszystko trwało, bo wiadomo, że nawet jeśli my teraz jesteśmy w takim punkcie szczytowym i ta nasza krzywa troszeczkę się spłaszczyła i niby jesteśmy na szczycie właśnie osób zarażonych i nawet jeśli te ilości tych osób zarażonych się zmniejszą, to tak i tak będzie potrzebny czas na stabilizację. Włosi nie pozwolą przyjechać turystom, żeby ktoś z powrotem nie przywiózł tego, ponieważ dopóki tak powiedzmy cała Europa nie wyzdrowieje, to niestety turystyka będzie miała troszeczkę ręce związane i nie wiadomo tak kiedy turyści będą mogli przyjeżdżać masowo do, do Włoch, tak?
Pani Barbaro, czy jest jakieś specjalne rządowe wsparcie przeznaczone dla branży turystycznej, która przeżywa kryzys?
W tym momencie jest taka tarcza antykryzysowa włoska, powiedzmy, nazwijmy to tak, ale dla wszystkich równo. To znaczy nie jest wyszczególniona jakaś specjalnie dla turystyki, tak? W tym momencie pomagają wszystkim równo, jest zasiłek taki socjalny. W miesiącu marcu, y, oczywiście wszyscy ci, którzy mają działalność gospodarczą, y, w miesiącu marcu było to sześćset euro, ja tutaj mówię o malutkich, o małych przedsiębiorstwach, tak, o małych działalnościach, sześćset euro miesięcznie. W kwietniu jeszcze musi być zdefiniowane, jaka to będzie wartość. To dotyczy małych firm, tak, jednoosobowych, osobowych. Większe firmy mają inne pomocy, też amortyzatory socjalne, są zwolnienia z podatków. Wiem, że są wstrzymane też raty kredytów.
Rynek turystyczny w Italii budowany był przez lata, zmieniał się bardzo dynamicznie. Jakie są wasze obawy na najbliższe miesiące?
No, na pewno to będzie miało olbrzymie konsekwencje, ponieważ każda, każda firma, każda działalność gospodarcza ma swoje realia, kto ma kredyty, pożyczki. W tym momencie jest to wszystko zamrożone, przełożone w czasie, ale wiadomo, że skutki uboczne z tego wszystkiego będą. Wiadomo, że klienci też, jeśli nawet wszystko powróci do normalności, tak jak było poprzednio, będzie ciężko znaleźć nowych klientów, turystów, bo wiadomo, że w tym momencie wszystko zatrzymane, więc ten rok dwa tysiące dwudziesty będzie bardzo ciężki też do przeżycia małych firm. Wszystko jest jedną wielką niewiadomą, bo to jest nowa sytuacja, która przedtem się nie przytrafiła.
Czy ceny staną się jakimś regulatorem rynku? Czy klienci będą zachęcani niższymi ofertami w najbliższym czasie?
Żeby była obniżka cen, to bardzo wątpię, nie, nie sądzę. Tym bardziej właśnie, że jeśli firmy będą miały problemy ekonomiczne, będą, nie wiem, na jakimś limicie bankructwa, nie wiem, czy będą mogli sobie pozwolić, żeby obniżać. Może żeby na początek zdobyć klienta. To nowe sytuacje, scenariusze.
Kalejdoskop Radia Gdańsk.
Opinie psychologów są jednoznaczne, że mamy do czynienia z trzema kryzysami. Pierwszy to zdrowotny, później ekonomiczny, a trzeci to kryzys zaufania. Ten ostatni związany jest ściśle ze strachem, który może nas ograniczać i utrudniać podejmowanie decyzji. O tym, czy strach będzie paraliżował turystykę w najbliższych miesiącach, powie raz jeszcze z Toskanii Aleksandra Seghi.
Tutaj mówi się o tym, że sytuacja wygląda gorzej niż po jedenastego września, bo koronawirus jakby stwarza większy strach, gdyż jest, nie jest widzialny, nie jest widoczny dla ludzkiego oka. W związku z tym no na pewno, na pewno Ludzie będą, będą się początkowo bać poruszać w ogóle na całym świecie, bo, bo przecież pandemia dotyczy całego świata. Natomiast ja myślę, że powoli, powoli ta, ta, ta ekonomia, ta turystyka ruszy, tylko, tylko potrzeba, potrzeba nam czasu, bo jesteśmy prawie, prawie pewni, że, że czerwiec to na pewno odpada, bo, bo skoro już jest mowa o tym, że, że do maja jeszcze mamy siedzieć w domu, to, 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 to w czerwcu na pewno nic się nie zdarzy, więc ym, tak naprawdę myślę, że jeśli to, to, to mówimy o wrześniu i październiku.
Dopiero teraz uświadamiamy sobie, jaką część globalnej gospodarki zajmuje turystyka, bo to branża, która przez lata dynamicznie się rozwijała. Jak się okazuje, jednym z najbardziej narażonych regionów świata, gdzie recesja może go pogrążyć, są Karaiby. Turystyka generowała w tamtym regionie osiemdziesiąt procent P K B. Przyglądając się sytuacji, możemy stwierdzić, że nawet zjawiska pogodowe minionych dziesięcioleci nie miały tak wielkiego wpływu na cały ten sektor, jak obecna pandemia. W tym programie to już wszystko.
To była audycja Kalejdoskop Radia Gdańsk.